Witajcie na Winnicy. Mamy dzisiaj 14 stycznia, sobotę. No i jestem tutaj na takim przeglądzie sobotnim, żeby zobaczyć, co się tutaj podziało przez cały tydzień. Jeszcze wieczorami jest zbyt ciemno, żeby tu przyjeżdżać. A szczerze wam powiem, że dzisiaj sobie odpuściłem tu przyjazd. Rano trochę popadało. No dałoby się tu ogarnąć, posprzątać te krzaki. Ale myślę, że do przyszłej soboty nie uciekną. Nie powinno się nic z nimi stać. No ale przyszła sobota to pomimo, że jakaś zima ma wrócić, zobaczymy, czy się będzie dało tutaj cokolwiek robić. No już trzeba będzie myśleć o sobotach, żeby tutaj coś podziałać. Pewnie z granicą tam do końca. Przekopać tamtą stronę. No uporządkować te krzaki, może podpalę je. Zobaczę, czy się będą chciały palić. Większość ludzi widzę, popatrzcie się na dole, sprzątają. Wykorzystali ten dzień do tego, by posprzątać. Dobra. A jestem też tutaj ze względu na to, że no dobra. Za chwilę wam opowiem, jak będę szedł do góry, co one wykazały. W tej chwili muszę się podłączyć do programu. Trochę mam tu kłopot ze światłem. Dobra. Pytanie, czy ten pokazał mi dane, czy nie. Na dole był jeden rejestrator i tamten szczytuje rekordy. Zapisujesz dane od tygodnia. A ten Ten się nie uruchomił. Jeszcze sprawdzę grafikę. Nie ma daty. Dobra, czyli ten się nie uruchomił. Tak właśnie przypuszczałem, dlatego wziąłem laptopa, żeby go ręcznie uruchomić. Niestety ten model rejestratora nie da się uruchomić z komputera. Dobra, widzę, że już się trójkącik pokazał, zaczął pewnie rejestrować dane. Zaglądniemy do niego na powrocie. Idziemy jeszcze założyć rejestrator w jedno miejsce. Dobra. Idziemy na parcelę z Solarisem, skąd wziąłem cały moduł do domu. Ze względu na to, że nie mogłem się podłączyć z nim, skomunikować z laptopem. Nie wiem, zaśniedziałem, miał te styki od USB, wykrywał błąd. Może długość przewodu, bo to jest 3-metrowy przewód, też mu przeszkadzał sczytać dane. Uruchomił się dopiero po wtyknięciu prosto w laptopa i wyczyszczeniu styków. No i sczytałem dane. Mam go teraz tutaj do założenia. Ten już jest uruchomiony. Tamtego odpaliłem też przed chwilą. Ale jak będziemy schodzić, to go sprawdzimy, czy pokazał dane. Dobra, co rejestratory pokazały? Rejestratory chodziły tak naprawdę od sierpnia i mniej więcej na tych dwóch parcelach temperatura się układała podobnie. Jednego czasu tam niżej było trochę lepiej, drugiego było tu, pewnie od wiatru to zależy. I tamten rejestrator na Solarisie też pokazywał mniej więcej te same dane. Do listopada było wszystko idealnie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Parcela z Solarisem miała te dane przestawione w czasie, ale podobne. Dosłownie jakbym przesunął o parę godzin, przestawił po prostu zakres w tabelce. Myślę, że spowodowane jest to tym, że jest zacieniona tamta strona, nie ma tego przewiewu wiatru, troszeczkę dłużej w cieniu są tam rzeczy.
I myślałem, że najcieplejsza parcela będzie ta najwyżej, ale nie, najcieplejsza jest ta środkowa. W połowie górki jest najcieplejsze warunki są. To widać po grudniu, że tam na dole ten pierwszy rejestrator to ma najzimniejszą temperaturę. Nie wiem, czy pamiętacie, przed świętami były temperatury rzędu minus 18 zapowiadane. Na dole zarejestrował, na samym dole, najwyższą, minus 15 tego dnia. W połowie górki było minus 9, a Solaris zanotował minus 4. Także grudzień jest bardzo ciekawy pod względem danych, które tu utrzymałem. I nie powiem wam, że Solaris będzie najlepszą tutaj parcelą pod względem przymrozków, bo parę dni później, jak się już ociepliło na tyle, że te temperatury, takie mrozy jeszcze przed Nowym Rokiem zelżały, to tutaj było minus 2, a na dole było plus 4. I przymrozek był wszędzie, tutaj u góry, a na dole nie było. Taka anomalia jest na tych wykresach. I to dotyczy grudnia. Także inne miesiące spoko. Idą równo te parametry. Jak na dole jest 20 stopni, to w połowie będzie z 21, tu będzie gdzieś koło 19. Tak to się waha. Może być nawet więcej, może być tu nawet 20 parę. Nie ma tak, że te same warunki szczytują rejestratory, ale grudzień rozpieprzył tutaj wyniki niesamowicie. Ta parcela zachowuje się całkiem inaczej niż tamte dwie na dole. Jeszcze nie wspominałem wam, ale różnica wysokości między bodajże chyba tym punktem albo troszeczkę dalej, a samym dołem poziom drogi jest chyba 37 metrów. Także generalnie temperatura powinna wzrastać o 1 stopień na każde 100 metrów w pionie. Wzrastać czy maleć, zależy w jakim okresie ją ten mierzymy. No ale tutaj grudzień tego nam nie pokazuje. Grudzień tutaj całkowicie rozłożył system. No ale nic, no. Jest połowa stycznia. Dane mam sczytane do 6, także cały tydzień nie były tu rejestrowane, ale też warunków, popatrzcie się, pełnia lata teraz. Pełnia lata, wczesna wiosna.
Ale jak montowałem filmiki ze stycznia zeszłego roku, też tak tutaj było. Też chyba było ten na plusie i to dość grubo. Przed chwilą, żem sprawdził rejestrator, pokazywał tam w połowie 9 stopni Celsjusza. Tego już nie będę podpinał, tylko go montuję. Tak żebyście zobaczyli. Montuję na takich. A jeszcze sprawdzę rejestrator, czy jest trójkąt, jest uruchomiony. I tu pokazuje 12,6 stopnia, tam było 9. Ale zakręcę go tutaj. Jak ja to zakręcałem? Da się go zakręcić na gwint? Da się. Chyba. No nakręć się. Muszę dobrze zwoje ustawić, bo inaczej się nie chcą nasuwać jeden na drugi. Dobra, poszedł. A czuję, słońce wychodzi. Dobra, kontra jest. To sobie zakładam tak. I tak to wygląda. Założony. Skoro tu jestem, to się przejdziemy jeszcze po sadzonkach. Zobaczę, co z cięciem tego. Wracając do rejestratorów, wszystkie są założone w takich samych obudowach, po to, żeby miały te same warunki do zbierania danych. Ona jest przewiewna, a zabezpiecza dość dobrze przed wiatrem i przed opadem deszczu. No i są na tej samej wysokości, trochę za wysoko jak dla winorośli, ale to jest jakieś 180 cm, 2 metry. Dobra, niech mierzy dane. Następne odczytamy sobie. Myślę, że koło nie połowy, tylko 1 lutego. Chcę raz w miesiącu sczytać dane. Nie bawić się z nimi jakoś specjalnie. Patrzę na pąki. A musiałbym wziąć sekator, przeciąć parę tych. A okej, nie. Nieistotne. Dobra, przejdziemy dalej. <clears throat> No miękko tu jest. Trochę jest pod glebą gryzowane.
Miedza do roboty to wiecie. Ale najbardziej mnie interesuje, co tutaj mam do roboty pod ten. Sypałem tu nawóz i przyglądam się, czy się rozpuścił cały. No ale go nie widzę. Myślałem, że jakieś ślady po rozpuszczonej bryłce zostały. <clears throat> A zbytnio nie widać. <clears throat> Czyli deszcze go wypłukały i wsiąkł w glebę. Raczej nie spłynął, bo tutaj nie miało gdzie to spłynąć. Po prostu te opady deszczu go <coughs> rozpuściły i pewnie wsiąka teraz. No i dobra, niech działa. No, a wszelkie prace tutaj jest zbyt mokro. Siatka tu jest podniesiona, poprawiona. Zobaczę tutaj na końcu, czy coś się też podziało. Jakiś patyczek spadł z góry. Właśnie myślałem o obcinaniu tych gałęzi trochę. Trzeba by było wyjść na to drzewo. Nie mam takiej drabiny, ale mam linę. I może sobie poradzimy tutaj z wyjściem metodą wspinaczkową. Mam cały sprzęt do tego, także nie jest mi to obce. Tu już ciąłem ze 2 lata temu, może 3. No dobra, ogrodzenie się trzyma. Też widzicie na trytytce, ale się trzyma. Ale jak je będziemy poprawiać, to będziemy wyrywać z chwastą na dole. Tu też jest ok. A przy tych sadzonkach jesteśmy na etapie formowania pnia. Z tym, że one są na tyle silne, że w tym roku to ja je położę, te łozy, na drut nośny. Uformujemy je bezpośrednio na gujota. Szkoda mi je obcinać na tej wysokości, ze względu, że no tu są obiecujące.
Obiecującej grubości. Powiedzmy takie, które nie rokują, no to nie ułożymy. Utniemy na pień. Ale tu będę chciał zrobić z tego gujota. Teraz przyglądam się właśnie tej akcji, co chciałem zostawić jednego pasierba na drugie ramię. Tak jak ten. Myślę, że coś by z tego było. Nawet jak utnę na 2-3 oczka, to może się uda odgiąć. Ten jest chyba za wysoko, ale jest za słaby, tu te ramię będzie kiepskie. No widzicie, taka próba. Ale to rozwiązanie tutaj jest spoko. Z tego już bez problemu dwa ramiona zrobię. Tu obcinam to, bo jest niepotrzebne. Nie wiem, czy widzicie. Z tego jedno ramię, z tych trzech oczek drugie. Nie musi mi sięgnąć bardzo daleko, to też jest fajne. To już zupełnie tylko jest chyba za wysoko. Zobaczymy. Może w jednym roku pozwolę mu rosnąć, a z pąka niżej zrobimy drugie. No dobra. Pogadałem. Jednym słowem, winnica tu jest spoko, czeka na cięcie. Nie wiem, jakie będą warunki w przyszłym tygodniu, ale może się zmuszę i faktycznie przyjadę tutaj i od rana będę ciął, bo chociaż troszeczkę za wcześnie będzie, to jest jeszcze styczeń. Po co mam zabierać krzaku tyle materiałów odżywczych, co mają w łozach. Dobra. Zabieram laptopa i schodzę na dół. Tu jest wszystko ogarnięte. Generalnie jest zostawione w takim stanie, w jakim zostawiłem to tydzień temu. Nie ma jakichś przerwanych siatek, wtargnięć, rycia tutaj. Nic takiego tu nie zaobserwowałem. Poza tym, że jest trochę mokrawo. Ale spoko jest, bo ziemia się nie obiera. No i co? Będziemy mieć głównie tu teraz więcej sprzątania i cięcia.
Dobra, nie zanudzam. Do zobaczenia za tydzień, bo nie sądzę, żebym przyjeżdżał tutaj i coś cokolwiek w tygodniu nagrywał. Tak jak wam mówię, jeszcze jest za ciemno. Do czołówki tutaj za bardzo nie ma co robić. No można by było ciąć, ale takie cięcie to sobie urządzę, jak będę się bardzo spieszył. To żeby ciąć do czołówki. Dobra, idę sprawdzę jeszcze tamten rejestrator, czy jest uruchomiony. I widzimy się za tydzień.